Dziś udało się zmontować ostatni zaległy film i tu pojawiły się pierwsze problemy. Który to był wyjazd? Na plikach mam datę ósmego września, ale patrząc po numerkach na facebookowej grupie wychodzi, że te zmagania odbyły się trzydziestego lipca. W związku z powyższym zapraszam na dwudziesty ósmy wyjazd z Expedition Offroad Team.
O, panie.
Pajero ciężko.
Jak widać na załączonym obrazku, rozpoczęliśmy od zabawy w
Piachem.
O, też.
piaskownicy. Piach był sypki i suchy, ciężkie samochody na M T kach się męczyły z podjazdem pod wydmy. Mój misiek za pierwszym razem nie dał rady, ale Patrol też nie miał lekko. Za drugim razem poszło lepiej, zblokowana skrzynia biegów i można było szukać kolejnej przeszkody. Range przejechał górkę bez żadnych problemów, tak więc moja teoria o ciężkich samochodach na M T kach nie do końca się sprawdzała. Na szczęście Błażej uratował sytuację.
A szarpie mnie ktoś? Troszkę się skrzyżowałem.
Jak widać, zabrakło wykrzyżu albo blokad.
Błażej gwiazda na wysokości.
Pięknie skrzyżowany patrol.
Proszę.
W ten sposób rozpoczęła się pierwsza akcja ratunkowa tego dnia.
Jest misja, proszę pana.
No.
Trzeba Błażeja pociągnąć. Błażej stoi...
Do tyłu? Czy do przodu?
Yy, nie, musisz od tamtej strony podjechać.
Gdzie? O tak jak jechałem.
Yy, tak jak wjeżdżałeś, tak jak wjeżdżałeś, bo on potrzebuje windy.
No dobra. Dobra, ja.
Więc moment.
Wija się ta lina?
Nie. Nic się nie zwija.
Niestety, okazało się, że nie jesteśmy przygotowani do wyjazdu. Akumulator od wyciągarki był rozładowany i musiałem wrócić z podkulonym ogonem.
A ten nie ma wyciągarki?
Tutaj mamy doskonałe porównanie, jak ciężki Patrol podjeżdża pod górkę, a jak śmiga leciutka Grand Vitara.
Ale...
Na pierwszy rzut oka widać różnicę. Tym razem Patrola udało się szybko wyciągnąć i zabawa dalej trwała w najlepsze. Wykorzystałem ten moment, żeby spróbować podładować trochę drugi akumulator, ale bez większego rezultatu.
Tak jest super.
Kolejne samochody próbowały pokonać to piaszczyste wzniesienie. Najpierw Wrangler, potem Jimny, a na końcu Tuareg. Niestety zabawa w piaskownicy została nam brutalnie przerwana przez dzieci,
Dalej nie jedziesz!
więc pojechaliśmy dalej szukać jakiegoś błota. Na początku trafiła się delikatna przeprawa, gdzie patrol próbował utopić większość kamerzystów. Niestety Dominika stała po złej stronie
O, jaki zalało.
i się nie udało.
No, tutaj to tak fajnie.
Tylko powoli jedź, nie szybko, dobra? Powoli.
Większość kierowców spokojnie podeszła do przeprawy przez wodę, jednak patrol do czegoś zobowiązuje. Ach, to ciśnienie. Kolejną przeszkodą była wąska leśna dróżka, która wyglądała dość obiecująco. Udało nam się nawet wkleić tam dwa samochody.
Puścił gaz.
Pierwszą ofiarą leśnej drogi była Grand Vitara, której ewidentnie zabrakło opon i prześwitu. Jako drugi wklejkę zaliczył kierowca Jeepa, który próbował przejechać drogę na samym tyle.
Jak powszechnie wiadomo, terenówki lepiej działają z napędem na cztery koła. Na koniec szukaliśmy miejsca na ognisko. Było bardzo gorąco, więc udało się znaleźć polankę na skraju lasu z dostępem do wody. Jak myślicie, czy taką sytuację można było odpuścić? Oczywiście, że nie. Dlatego kilka samochodów zdecydowało się umyć podwozie, a czasami udało się nawet zaliczyć maskę.
Kurde, to nas na pewno chapie.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, ale jako że zbliża się jedenastego listopada, chciałem zaprosić wszystkich na Dąbrówkę, gdzie odbędzie się kolejna edycja rajdu Dąbrowskie Wertepy cztery. Przy okazji film z poprzedniej edycji znajduje się u nas na kanale. Do zobaczenia niebawem.